Cześć kochani, zapraszam Was na Get Ready With Me, którego dawno, dawno u mnie nie było. I jest to Get Ready With Me wigilijny. Zaczynam od pielęgnacji oczywiście i na twarz, e, twarz spryskuję hydrolatem jaśminową z marki Mohani, który kupiłam na healthy kropka p l e, i tam są wszystkie takie fajne, naturalne kosmetyki. Następnie Bioorganic serum pod oczy, takie beztłuszczowe. I teraz na twarz krem z kalendarza adwentowego z Douglas. Jest to krem, e, taki żel i powiem Wam, że świetnie mi się sprawdza, zabrałam go na wakacje, bardzo dobrze sprawdza się, e, fajnie nawilża i nie błyszczy się po nim. Na usta, co to było? Lanolina z Ziai, bardzo, bardzo sławna, teraz zrobili w wersji takiej typowo do ust. I słuchajcie, teraz włosy, spryskuję je sprayem, takim primerem z Bumble and Bumble, miniaturką, którą gdzieś tam dostałam w Sephorze. I już sobie spinam włoski, spryskuję teraz kolejnym preparatem z Bumble and Bumble, teraz takim, który ma dodać nam objętości. No i zaczynamy kręcenie lokówką, lokówką Babylissem, tą, która sama kręci. Pytałyście o moją opinię, cały czas się jeszcze jej uczę e, i kombinuję, ale ogólnie sprawdza mi się bardzo fajnie. Ja, wiecie, te loki zostawiam i później je rozczesuję, żeby mieć taki fajny efekt. Zazwyczaj używam tych trzech piknięć, bo tam jakby odmierzamy czas na pikania. No i zobaczycie później, jaki jest efekt taki w miarę na świeżo. I teraz oczywiście lakier do włosów. Ja używam tego z Kemona poziomkowego, bardzo, bardzo fajny. Pięknie pachnie, w ogóle nie pachnie jak lakier do włosów. No i oczywiście teraz spinam to wszystko. Zawsze tak robię przed makijażem, żeby się dłużej loki trzymały. I rozczesuję rzęsy. Gdzieś tam wyskubuję jeszcze brewki. I nakładam bazę z Hudy Beauty na powieki. Jest to ta baza, która była w zestawie. I teraz jasnym cieniem z tego zestawu jakby łączę te dwa najjaśniejsze i matuję powiekę. No i teraz w załamanie. Jaśniutki cień, taki jasny, delikatny szaro-brązik. Nie robię tego jakoś wybitnie mocno. No i teraz błysk, błysk, błysk. Powiem Wam, że bardzo fajne są te błyszczące cienie. I tu nakładam palcem, później jeszcze nakładałam sobie w innym dniu pędzelkiem takim płaskim i naprawdę dają radę. Bardzo mi się podobają. No i teraz jasny cień z Glam Shop w wewnętrzny kącik. I to był już nie wiem który, bo Glam Shopów mam ogromnie dużo, ale wszystkie z tych jasnych, błyszczących, białe złoto, różowe są prześliczne i zawsze je nakładam wewnętrzne kąciki.
Teraz podkład jest to Eveline, którego robiłam Wam test. Powiem Wam, że całkiem, całkiem dobrze mi się sprawdza. Używam go jeszcze tym bardziej, jak teraz mam ciemny kolor skóry. Wklepuję go Beauty Blenderem, przeciągam oczywiście na szyję. I teraz M A C Mineralist Skin Finish N C dwadzieścia albo dwadzieścia pięć odcień. No ale dokładam teraz Sephory numerek szesnaście bodajże, albo czternaście i właśnie sobie jeszcze rozjaśniam te punkty, które chciałam, żeby, żeby się wyróżniały. Także tak to wygląda. No i teraz użyłam sobie nowego pudru, który kupiłam właśnie w Omanie. To jest puder bananowy, taki jak Ben Nye. I pierwsze jego użycie, powiem Wam, że całkiem, całkiem ładnie wyglądał. Coś nas tutaj prześwietliło. No i teraz konturuję twarz. Do konturowania używam um, bronzera z Moja. I teraz rozświetlacz i jest to Vibo, ten najzwyklejszy po prostu rozświetlacz z najzwyklejszych, bardzo znany. Jako e, cień do powiek używam cienia z Glam Shop i jest to ciepły brąz albo zimny brąz, <laughs> chyba zimny brąz się nazywa. Nakładam jeszcze troszkę cienia na dolną powiekę i usta standardowo maluję e, szminką z Hean nudziakową, bo wiecie, Wigilia to jest jedzenie, więc ja unikam nie wiadomo czego. Sukienka Bik Bok kupiona w Norwegii. I to wszystko, kochani. Dzięki za oglądanko. Mam nadzieję, że taki get ready Wam się podobało. Czekajcie na kolejne. Buziaczki, pa pa.